<laughs> Witam Was. Kurczę, jakieś problemy techniczne. No nie wiem, czy to się, że tak powiem, sprawdzi. <clears throat> No ale zobaczymy. Dobra, mam nadzieję, że już towar mam ogarnięty. Aha, jeszcze chwilę miałem sobie sprawdzić, jak to wygląda z zewnątrz. Znaczek Polska jest. Znaczek ADR-u też jest. No i te felgi. Teraz trochę słabo widać. Chromowane. Manik Euro 6. Ok. <clears throat> Teraz tak. Dobra, cofam. Jakby nie było, cofam. Robię tescik, słuchajcie, właśnie na YouTubie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Robię to programem Action, więc jak mi to wyjdzie do końca, słuchajcie, nie wiem. Dlaczego mi się ładunek tutaj nie zaktualizował? Ja mam pytanie. Nie wiem, zaraz sprawdzimy. O co chodzi? No ładunek jest. Ustaw na GPS-ie. No i co? Czemu mi GPS nie łapie? Włączmy mapę. Odbieram przesyłkę z DHL. No tak, tylko że ten DHL jest już teraz zamieniony. Tu jest, dobra. Czyli lecimy w lewo i ok. Zobaczymy, może mi się zaktualizuje mimo wszystko ten GPS.
A słuchajcie, jadę na już najnowszej zaktualizowanej wersji ETS-ika 1.23. Coś tam, coś tam. Dokładnie nie pamiętam już tych oznaczeń po tym 23, ale chyba to nie ma znaczenia. Jest to aktualizacja standardowa, która wynika z... Nie wiem, dlaczego mi się ten GPS nie aktualizuje, tego nie rozumiem. Czyżby to było spowodowane właśnie tym update'em? No nie wiem. Czy co ja sobie wrzucę na mapę tutaj jednak. O, nawet te pineski nie działają u mnie. No dziwna sprawa. Powiem wam szczerze. Na razie ProMods w wersji 2.01 działa sobie bez większych problemów. Ma być jakaś aktualizacja. Byłem wczoraj na forum i czytałem. Ma być aktualizacja właśnie do tej wersji 1.23. To jest jedno, no i jakieś tam mają być dorzucone inne miasta. Ja tutaj jadę prosto. No właśnie tak jak się jeździ bez GPS-a. Mam nadzieję, że dobrze jadę. Okej, tutaj do tego ronda. Dobra. O, witam. Witam Bandziura USA. Fajny masz nick. Dzisiaj robię test gry na żywo właśnie na YouTubie. Chcę zobaczyć, jak to działa, jak to funkcjonuje. Kiedyś jeszcze, nie wiem, z pół roku temu, może to był rok nawet, troszkę się próbowałem sił tutaj właśnie na live'ie. Natomiast wiem, że tam jakieś były modyfikacje tutaj wrzucane do... Czekajcie, ja tutaj sobie wjadę chyba tędy. O.
Troszkę ciasno jest. Mi mruga ekran na czarno. Witamy, Mikołaj. Słuchaj, nie mam pojęcia, dlaczego mi ekran mruga. Ja tutaj, wiesz co, nie widzę żadnych jakichś problemów przy tym programie do nagrywania, przy tym programie Action. Nie widzę tu żadnych problemów, żeby było 30 klatek, praktycznie cały czas mi wyświetla i przesyła. Bitrate to tak dla osób, które, że tak powiem, się tym interesują, jest 3000, więc minimalny, który tutaj był dostępny w programie do ustawienia. Czekajcie, wezmę sobie tylko towar. Jedziemy dzisiaj z pomidorami do Francji, przez Niemcy, Belgię. Także kawał drogi. No to słuchajcie, nie wiem czemu u was mruga ekran. Wiecie co zrobię? Zmniejszymy może rozdzielczość.